Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak to jest budzić się każdego ranka ze świadomością, że nie jesteś sam, że w tobie żyje nieograniczona siła zdolna kształtować twoje przeznaczenie? Wyobraź sobie, że zaczynasz każdy dzień z tak głęboką pewnością, że żadna przeszkoda nie jest w stanie cię zatrzymać. Napoleon Hill uczy nas, że pierwszym krokiem do życia z boską mocą jest podjęcie decyzji, że jesteśmy kanałem dla nieskończonej inteligencji. Rozważmy Andrew Carnegie'a, który według Hilla przekształcił przemysł stalowy nie tylko dzięki strategii, ale także dzięki duchowej więzi, która dała mu jasność myślenia. Każdego ranka poświęć pięć minut na potwierdzenie swojego celu. Jestem kanałem nieskończonej mocy. Napisz to zdanie i przeczytaj je z przekonaniem. Poczuj energię, jaką w tobie budzi. Powiedz: moje boskie połączenie mnie prowadzi. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na Uniwersytecie Stanforda wykazało, że codzienne afirmacje zwiększają pewność siebie o dwadzieścia pięć procent. Hill uważał, że praktyka ta jednoczy ducha ku wielkości. Napoleon Hill mawiał, że wielcy ludzie działają z wiarą, nawet jeśli nie widzą drogi. Pomyślmy o Henrym Fordzie, który według Hilla zrewolucjonizował produkcję, ponieważ zaufał swojej wewnętrznej wizji. Każdego dnia zapisuj działanie, które odzwierciedla twoje boskie połączenie, na przykład dziś podejmę odważną decyzję lub będę kontynuować swój projekt. Rób to z zamiarem. Powiedz, moje czyny są przejawem boskości. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym roku na Uniwersytecie Harvarda wykazało, że celowe działanie poprawia wyniki o dwadzieścia osiem procent. Hill wierzył, że każdy krok podjęty w wierze otwiera niewidzialne drzwi. Jasność duchowa, podstawowy filar Napoleona Hilla. Wątpliwości blokują twoje połączenie z nieskończonością, lecz jasność je wzmacnia. Hill uczy nas, że wyciszając mentalny hałas, możemy usłyszeć głos boskiej inteligencji. Pomyśl o Thomasie Edisonie, który według Hilla znajdował rozwiązania w chwilach głębokiego spokoju. Poświęć codziennie dziesięć minut na medytację lub ciszę. Napisz zdanie oddające poczucie jasności, które odczuwasz. Mój umysł jest otwarty na nieskończoność. Powiedz, moja jasność łączy mnie z boskością. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na Uniwersytecie Yale'a wykazało, że codzienna medytacja poprawia podejmowanie decyzji o dwadzieścia trzy procent. Hill uważał, że praktyka ta pozwala nawiązać kontakt z uniwersalną mądrością.
Aby zachować jasność umysłu, Napoleon Hill zaleca ochronę swojego środowiska psychicznego. Co tydzień eliminuj jedno źródło rozproszenia uwagi, na przykład nadmierne korzystanie z mediów społecznościowych lub negatywny dialog wewnętrzny. Napisz, jak to zrobiłeś. Dziś ograniczyłem czas spędzany w sieci. Powiedz, chronię swój umysł dla tego, co boskie. Hill uważał, że czyste środowisko wzmacnia więź duchową. Posłuszeństwo powołaniu jest zasadą transformacyjną Napoleona Hilla. Ludzie niepowstrzymani nie czekają, aż poczują się gotowi odpowiedzieć na wewnętrzny impuls. Hill uczy nas, że natychmiastowe działanie jest wyrazem szacunku dla naszej boskiej więzi. Pomyślmy o Abrahamie Lincolnie, który według Hilla przewodził podzielonemu narodowi, ponieważ był posłuszny wyższemu celowi. Każdego dnia zapisuj impuls, który odczuwasz. Dziś czuję powołanie do stworzenia czegoś nowego. Działa w czasie krótszym niż dwadzieścia cztery godziny. Powiedz, słucham swego boskiego przeznaczenia. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące piętnastym roku na Uniwersytecie Oksfordzkim wykazało, że szybkie podjęcie działania zwiększa motywację o dwadzieścia siedem procent. Hill wierzył, że posłuszeństwo otwiera przepływ nieskończonej inteligencji. Aby wzmocnić to posłuszeństwo, Napoleon Hill radzi słuchać swojej intuicji. Każdego poranka zastanów się, co mnie dzisiaj motywuje. Napisz intuicyjną akcję. Podejmując decyzję, będę kierować się instynktem. Powiedz, moja intuicja mnie prowadzi. Hill wierzył, że intuicja jest głosem boskości w człowieku. Twoja przemieniająca obecność to potężna koncepcja Napoleona Hilla. Twoja energia może inspirować innych, gdy jesteś w zgodzie z nieskończonością. Hill uczy nas, że boska obecność nie musi krzyczeć. To się czuje. Pomyśl o Mahatmie Gandhim, który zgodnie z zasadami Hilla porywał tłumy swoim spokojem. Ćwicz codziennie spokojne mówienie i uważne słuchanie. Napisz, jaki wpływ wywarłeś na kogoś. Dziś zainspirowałem kolegę swoim spokojem. Powiedz, moja obecność przemienia. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym roku na Uniwersytecie Princeton wykazało, że silna obecność zwiększa wpływ o dwadzieścia dwa procent. Hill wierzył, że twoja boska energia otwiera serca. Aby wzmocnić swoją obecność, Napoleon Hill zaleca pielęgnowanie wdzięczności. Każdego ranka zapisz trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Dziś jestem wdzięczny za swoje zdrowie. Powiedz, moja wdzięczność podnosi moją energię. Hill wierzył, że wdzięczność łączy naszego ducha z boską obfitością.
Ochrona energii jest kluczową zasadą Napoleona Hilla. Twoje boskie połączenie jest święte i musi być chronione. Hill uczy nas, że negatywne wpływy blokują nieskończony przepływ. Rozważmy przypadek Johna D. Rockefellera, który zdaniem Hilla starannie dobierał sobie otoczenie. Każdego tygodnia identyfikuj toksyczny wpływ, na przykład wyczerpujący związek, i ustal granice. Napisz, jak to zrobiłeś. Dziś powiedziałem nie negatywnemu dialogowi wewnętrznemu. Powiedz, chronię swoją boską energię. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na Uniwersytecie w Chicago wykazało, że wyznaczanie granic poprawia samopoczucie o dwadzieścia cztery procent. Hill uważał, że praktyka ta pozwala zachować siłę duchową. Aby zachować energię, Napoleon Hill radzi tworzyć święte rytuały. Codziennie poświęć piętnaście minut na czynność, która cię łączy, na przykład pisanie lub spacer pośród natury. Napisz refleksję. Dziś poczułem spokój podczas mojego rytuału. Powiedz, moje rytuały mnie wzmacniają. Hill uważał, że takie chwile wzmacniają boskie nastawienie. Jeśli ta wiadomość cię podnieca, jeśli czujesz, że mądrość Napoleona Hilla budzi twoją wewnętrzną moc, nie pozwól, aby cię ominęła. Kliknij przycisk subskrybuj teraz. Napoleon Hill mówił także o praktycznej wierze, która była cechą charakterystyczną wielkich ludzi. Wiara nie polega na czekaniu, na cuda. Działa tak, jakby siła boska już działała. Hill uczy nas, że ta pewność przenosi góry. Pomyśl o Martinie Lutherze Kingu junior, który zgodnie z zasadami Hilla przewodził z niezachwianą wiarą. Napisz każdego dnia wyznanie wiary. Ufam, że Bóg mnie prowadzi. Przeczytaj to ze wzruszeniem. Powiedz, moja wiara czyni cuda. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym roku na Uniwersytecie Harvarda wykazało, że praktyczna wiara zwiększa odporność o dwadzieścia sześć procent. Hill uważał, że taka praktyka zamienia wątpliwości w siłę. Aby wzmocnić wiarę, Napoleon Hill zaleca pamiętanie o swoich zwycięstwach. Każdego tygodnia zapisuj sytuację, w której udało ci się pokonać jakieś wyzwanie. Osiągnąłem trudny cel. Powiedz, moje zwycięstwa wzmacniają moją wiarę. Hill wierzył, że wspomnienia te umacniają w nas boską pewność. Boska kreatywność jest rewolucyjną zasadą Napoleona Hilla. Twoja wyobraźnia jest warsztatem nieskończoności. Hill uczy nas, że wizualizując z wiarą urzeczywistniamy to, co niemożliwe. Rozważmy przypadek Walta Disneya, który zgodnie z zasadami Hilla stworzył imperium na podstawie swojej wizji. Każdego dnia poświęć dziesięć minut na wyobrażenie sobie swojego sukcesu, osiągniętego celu i zmiany życia. Napisz zdanie: moja wizja się spełnia. Powiedz, moja kreatywność ukazuje boskość. Badanie przeprowadzone w tysiąc dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na Uniwersytecie Yale'a wykazało, że kreatywna wizualizacja zwiększa motywację o dwadzieścia trzy procent. Hill wierzył, że dzięki temu ćwiczeniu marzenia stają się rzeczywistością. Aby pobudzić swoją kreatywność, Napoleon Hill radzi szukać nowych perspektyw. Każdego tygodnia przeczytaj książkę lub weź udział w wydarzeniu poszerzającym twoje horyzonty. Napisz nowy pomysł, wprowadzę innowacje w swoim projekcie. Powiedz, mój umysł tworzy boskie rozwiązania. Hill uważał, że świeże pomysły są iskrami nieskończoności. Działanie bez ograniczeń jest fundamentalną zasadą Napoleona Hilla. Niezatrzymani nie zatrzymują się w obliczu strachu. Działają z siłą nieskończoności. Hill uczy nas, że każdy krok podjęty z wiarą wzmacnia naszą moc. Pomyśl o Rosie Parks, która zgodnie z zasadami Hilla zmieniła historię jednym odważnym działaniem. Każdego dnia zapisuj odważne działanie. Dziś stanę twarzą w twarz ze strachem. Wykonuj to z determinacją. Powiedz, moje działanie oddaje cześć boskości. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na Uniwersytecie Stanforda wykazało, że odważne działanie zwiększa pewność siebie o dwadzieścia dziewięć procent. Hill wierzył, że ruch czyni cuda. Działanie Napoleon Hill zaleca wyeliminowanie wymówek. Każdego ranka zapisz sobie przeszkodę, którą pokonasz. Dziś nie pozwolę, aby zmęczenie mnie powstrzymało. Powiedz, działam bez wymówek. Hill wierzył, że konsekwentne działanie zbliża nasze życie do boskości. Łączenie się z innymi jest transformacyjną zasadą Napoleona Hilla. Nikt nie odnosi sukcesu sam. Wielcy otaczają się ludźmi o podobnych duszach. Hill uczy nas, że wzniosłe relacje wzmacniają naszą boską moc. Przypomnijmy sobie Steve'a Jobsa i Steve'a Wozniaka, którzy zgodnie z zasadami Hilla stworzyli firmę Apple poprzez współpracę. Każdego tygodnia nawiąż kontakt z kimś, kto podziela twoją wizję. Napisz wiadomość. Podziwiam twoją pasję, czy możemy współpracować? Powiedz, moje połączenia odzwierciedlają boskość. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym roku na Uniwersytecie Oksfordzkim wykazało, że silne sieci zwiększają szanse na sukces o dwadzieścia pięć procent. Hill uważał, że sojusze są mostami do nieskończoności. Aby zoptymalizować swoje połączenia, Napoleon Hill sugeruje poszukiwanie inspirujących środowisk. Każdego miesiąca bierz udział w grupie lub wydarzeniu, które cię motywuje. Napisz lekcję. Nauczyłem się lepiej współpracować. Powiedz, otaczam się boskimi duszami. Hill uważał, że wzniosłe otoczenie wzmacnia ducha.
Zachowaj świętą dyscyplinę, podstawową zasadę Napoleona Hilla. Niepowstrzymani kontrolują swoje nawyki, aby oddać cześć boskości. Hill uczy nas, że dyscyplina jest aktem wiary. Pomyśl o Nelsonie Mandeli, który zgodnie z zasadami Hilla zachował spokój w obliczu przeciwności. Każdego dnia zapisuj nawyk, który chcesz wzmocnić. Dzisiaj wstanę wcześnie. Stosuj się do tego konsekwentnie. Powiedz, moja dyscyplina czci boskość. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dziewiętnastym roku na Uniwersytecie w Chicago wykazało, że stałe nawyki zwiększają produktywność o dwadzieścia osiem procent. Hill wierzył, że dyscyplina pozwala ci zjednoczyć swoje życie z nieskończonością. Dyscyplina Napoleon Hill zaleca, abyśmy tworzyli systemy. Każdego tygodnia zaplanuj swój dzień według następującego planu. Dzisiaj poświęcę jedną godzinę na realizację swojego celu. Zapisz swoje postępy. Zrealizowałem swój plan. Powiedz, moje systemy dają mi siłę. Hill wierzył, że struktura uwalnia boską moc. Twoja hojność jest niezwykłą zasadą Napoleona Hilla. Dawanie bez oczekiwań tworzy obfitość. Hill uczy nas, że hojność odzwierciedla naszą więź z nieskończonością. Pomyślmy o Oprah Winfrey, która zgodnie z zasadami Hilla zbudowała dziedzictwo w oparciu o dawanie. Każdego tygodnia zapisz jeden sposób dzielenia się. Pomogę przyjacielowi radą. Powiedz, moja hojność wypływa z boskości. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na Uniwersytecie Harvarda wykazało, że hojność poprawia relacje o dwadzieścia dwa procent. Hill wierzył, że dawanie otwiera kanały dobrobytu. Hojność Napoleon Hill sugeruje, abyśmy zaczęli od małych uczynków. Podziel się czymś każdego dnia, komplementem, źródłem informacji. Napisz, jak to zrobiłeś. Dziś zainspirowałem kogoś. Powiedz, daję, aby zamanifestować obfitość. Hill wierzył, że hojność zwielokrotnia boski wpływ. Odporność duchowa jest kluczowym filarem Napoleona Hilla. Niezatrzymany wzrost, silniejszy po każdym upadku. Hill uczy nas, że wyzwania są testem naszej wiary. Pomyślmy o Winstonie Churchillu, który zgodnie z zasadami Hilla wykazał się odwagą i odważnie przewodził kryzysowi. Codziennie zapisuj, w jaki sposób pokonasz przeszkodę. Jeśli spotka mnie niepowodzenie, poszukam rozwiązania. Praktykuj wdzięczność. Zapisz trzy pozytywne rzeczy. Powiedz, moja odporność odzwierciedla boskość. Badanie przeprowadzone.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku na Uniwersytecie Yale'a wykazało, że odporność psychiczna poprawia samopoczucie o dwadzieścia trzy procent. Hill wierzył, że wyzwania budują ducha. Aby zwiększyć odporność psychiczną, Napoleon Hill zaleca refleksję nad wyciągniętymi wnioskami. Każdego tygodnia zapisz jakąś porażkę i to, czego się z niej nauczyłeś. Ten błąd nauczył mnie cierpliwości. Powiedz, moje lekcje mnie wzmacniają. Hill wierzył, że każda próba jest darem boskim. Wieczna wizja jest potężną zasadą Napoleona Hilla. Niezatrzymani myślą o czymś wykraczającym poza teraźniejszość. Hill uczy nas, że długoterminowa wizja łączy nasze życie z nieskończonością. Rozważmy przypadek Jeffa Bezosa, który zgodnie z zasadami Hilla planował Amazon przez dziesięciolecia. Każdego tygodnia napisz sobie dziesięcioletni cel. Będę przewodził ruchowi. Powiedz, moja wizja wykracza poza czas. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dziewiętnastym roku na Uniwersytecie Stanforda wykazało, że długoterminowe planowanie zwiększa szanse na sukces o dwadzieścia sześć procent. Hill wierzył, że wieczna wizja łączy duszę ze wszechświatem. Napoleon Hill zaleca nam ponowne rozpatrzenie wizji. Każdego miesiąca oceniaj swoje postępy w dążeniu do osiągnięcia długoterminowego celu. Napisz korektę. Zwiększę swoje skupienie. Powiedz, moja wizja mnie prowadzi. Hill wierzył, że stałość wizji zapewnia boskie dziedzictwo. Posiadanie autentyczności duchowej jest transformacyjną zasadą Napoleona Hilla. Niezatrzymani żyją swoją wewnętrzną prawdą. Hill uczy nas, że autentyczność odzwierciedla naszą boską więź. Pomyślmy o Malali Yousafzai, która zgodnie z zasadami Hilla dzielnie walczyła o swoją prawdę. Każdego dnia zapisuj jedną autentyczną czynność. Dziś wyrażę swoją pasję. Powiedz, moja autentyczność oddaje cześć boskości. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym roku na Uniwersytecie Oksfordzkim wykazało, że autentyczność zwiększa zaufanie o dwadzieścia cztery procent. Hill wierzył, że życie w zgodzie ze swoją prawdą zbliża twoje życie do nieskończoności. Aby pielęgnować autentyczność, Napoleon Hill radzi słuchać swojego wewnętrznego głosu. Każdego ranka zapisz, co czujesz. Dziś moje serce podpowiada mi, że muszę działać odważnie. Powiedz, żyję swoją prawdą. Hill wierzył, że autentyczność jest mostem do boskiej mocy. Kluczową zasadą Napoleona Hilla jest działanie transformacyjne. Każdy krok, który podejmujesz z wiarą, zmienia świat.
Hill uczy nas, że nasze czyny są przejawem boskości. Przypomnijmy sobie Marię Curie, która zgodnie z zasadami Hilla swoim zaangażowaniem zmieniła naukę. Każdego dnia zapisuj jakąś znaczącą akcję. Dzisiaj kogoś zainspiruje. Rób to celowo. Powiedz, moje działania zmieniają świat. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na Uniwersytecie Harvarda wykazało, że celowe działania zwiększają skuteczność o dwadzieścia pięć procent. Hill uważał, że każdy czyn jest zalążkiem nieskończoności. Aby zmaksymalizować swój wpływ, Napoleon Hill zaleca poszukiwanie możliwości zmiany. Każdego tygodnia określ obszar, który wymaga poprawy. Będę pomagać swojej społeczności. Napisz swój plan. Zorganizuję wydarzenie. Powiedz, zmieniam się celowo. Hill wierzył, że twoje czyny tworzą boskie dziedzictwo. Niesamowity spokój jest nieodłącznym elementem Napoleona Hilla. Niepowstrzymani stawiają czoła chaosowi ze spokojem. Hill uczy nas, że spokój odzwierciedla wiarę w boskość. Przyjrzyjmy się Dalaj Lamie, który zgodnie z zasadami Hilla emanuje spokojem w obliczu przeciwności. Codziennie, gdy stajesz w obliczu wyzwania, ćwicz głębokie oddychanie. Napisz, co czułeś dzisiaj, zachowałem spokój. Powiedz, mój spokój odzwierciedla boskość. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na Uniwersytecie w Chicago wykazało, że spokój poprawia podejmowanie decyzji o dwadzieścia trzy procent. Hill uważał, że spokój jest kluczem do władzy. Aby zachować spokój, Napoleon Hill zaleca, abyśmy zatrzymali się na chwilę, zanim zareagujemy. Za każdym razem, gdy poczujesz napięcie, policz do dziesięciu. Opisz swoje doświadczenie. Dziś kontrolowałem swoją reakcję. Powiedz, mój pokój mnie umacnia. Hill uważał, że spokój jest głosem nieskończoności. Bogactwo duchowe jest rewolucyjną zasadą Napoleona Hilla. Niezatrzymani widzą świat jako miejsce nieskończonych możliwości. Hill uczy nas, że taka mentalność przyciąga dobrobyt. Rozważmy przypadek Elona Muska, który zgodnie z zasadami Hilla widzi szansę tam, gdzie inni widzą ograniczenia. Każdego dnia zapisuj jakąś okazję. Dzisiaj znajdę sposób na rozwój. Powiedz, przyjmuję boską obfitość. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym roku na Uniwersytecie Stanforda wykazało, że nastawienie na dostatek zwiększa kreatywność o dwadzieścia siedem procent. Hill uważał, że obfitość jest naturalnym stanem człowieka. Aby żyć w dostatku, Napoleon Hill zaleca praktykowanie wdzięczności. Każdej nocy zapisz chwilę obfitości. Dzisiaj zobaczyłem nowe możliwości. Powiedz, przyciągam obfitość. Hill wierzył, że praktyka ta łączy ducha z boskim nurtem.
Na zakończenie zapamiętajcie to sobie. Napoleon Hill dał nam sposób na życie z boską mocą. Wszystko zaczyna się od wiary, działania, dyscypliny i duchowej więzi. Wielcy, których badał Hill, nie spodziewali się cudów, stworzyli je od wewnątrz. Podejmij to wyzwanie, jutro działaj z wiarą, dąż do swojego celu i żyj spokojnie. Jak powiedział Hill, jesteś kanałem do nieskończoności. Żyj jak jedność i zmień swój świat. Dziękuję za dotarcie do końca filmu. Zapisz się, aby otrzymywać więcej wiadomości o wierze i wewnętrznej sile, a także komentuj boskość, jeśli wierzysz, że Bóg kieruje każdym twoim krokiem.